Lubię tu być, ponieważ otaczają mnie wspaniali ludzie i masę cudownych książek.
Lubię tu być, bo między regałami leżą wszystkie odpowiedzi, a czasem nawet pytania, których jeszcze nie zdążyłam zadać.
Lubię tu być, bo mam wrażenie, że każdy kolejny dzień gwarantuje mi uśmiech na mojej twarzy.
Bo książki nie dzielą, ale łączą.
Lubię tu być, ponieważ nasi kochani czytelnicy i współpracownicy są pełni inspiracji, z której można czerpać garściami.
I co najważniejsze, bo uśmiech zadowolonych czytelników jest bezcenny.
Biblioteka, lubię tu być.
Ponieważ różnorodność działań i aktywności nie pozwala mi się nudzić.
Lubię tu być, ponieważ kocham książki i kocham ludzi.
Uwielbiam tu przychodzić, mam wspaniałych kolegów i koleżanki.
Lubię tu być, bo mam wrażenie, że codziennie słyszę takie różne głosy, różne historie, które chcą, żebym je poznała.
Biblioteka, lubię tu być, bo jest tu Harry Potter.
Lubię tu być, bo lubię.